Dzień doberek! Dzisiaj zajmiemy się bezpieczeństwem naszego grania. Graj bezpiecznie. W poprzednim odcinku mówiłem o skrzyni Endu. Daje nam stuprocentowe bezpieczeństwo wszystkich ważnych przedmiotów, które chcemy mieć podczas gry przy sobie, a nie chcemy ich stracić. Ta skrzynia daje nam taką pewność. Nie stracimy ich nigdy, nawet jeśli zginiemy lub stracimy skrzynię. Ale o tym mówiłem w poprzednim odcinku. Dzisiaj chciałbym pokazać dwa szybkie sposoby na zabezpieczenie się w Minecrafcie przed utratą, nie wiem, efektów wielogodzinnej rozgrywki, jakiejś budowy, którą robiliśmy, wymagającej sporo czasu, albo porządnych itemków, jakiegoś doświadczenia, które zdobyliśmy. Wyjdziemy więc szybko z gry i pokażę dwa proste, szybkie sposoby, jak się zabezpieczyć, jak nie stracić wszystkiego. Pierwszy sposób, ale to za chwilkę, bo jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zasubskrybuj, zostaw lajka, zostaw jakiś fajny komentarz. Dobra, przechodzimy do pierwszego sposobu. Pierwszy sposób daje nam już Minecraft. Wchodzimy w świat gry, wybieramy opcję edytuj, wybieramy sobie świat, edytuj i utwórz kopię zapasową. Tworzymy kopię zapasową. Nie mówię, żeby takie kopie tworzyć co chwilę. Wykonano kopię zapasową, ale raz na jakiś czas, podczas dłuższej rozgrywki warto, albo jak się wybieramy w jakiś trudniejszy rejon, na jakąś dłuższą wyprawę, zróbmy sobie przed wyprawą kopię zapasową. Drugi sposób, klikamy w menu Start. Na pasku wpisujemy procent app data procent, klikamy Enter. Otwiera nam się pasek zadań. Wybieramy folder .minecraft i w nim szukamy folderu saves. Save.
W nim są zapisane nasze wszystkie światy. Mamy ten folder tutaj. Saves, Saves. Nie klikamy w żaden świat, nie wchodzimy do niego. Jeszcze raz. Saves. Klikamy folder. Otwieramy go. Następnie wybieramy świat, który nas interesuje, ale nie otwieramy go. Klikamy kopiuj. Kopiujemy. Jak nam się skopiuje, wklejamy go. Wklej. Mamy kopię zapasową naszego świata. W tym momencie możemy iść już sobie na wyprawę, gdyby coś się stało. Nie wiem, gramy bardzo długo, coś się stanie, możemy wrócić do tego miejsca. Nie stracimy wszystkiego, całej rozgrywki. Włączymy sobie może Minecrafta, żeby pokazać, jak to teraz wygląda. Dzisiaj coś strasznie laguje. Wolno chodzi ten Minecraft. No więc poczekajmy chwilę, pokażę jeszcze, jak to będzie wyglądać. To zapewni nam bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo naszej gry. Zaoszczędzi nerwów i czasu na kolejne zdobywanie rzeczy, które straciliśmy podczas jakichś nieprzewidywanych zdarzeń, które mogą się wydarzyć w Minecrafcie, a wiadomo, że może się wydarzyć wszystko. Jeszcze chwilkę, zaraz się otworzy. Zobaczymy od razu, jak to wygląda po zrobieniu kopii zapasowej. I w tej chwili mamy nasz świat normalny i kopię naszego świata. Jest podpisany tak samo jak nasz świat, myślnik kopia. Możemy się cieszyć dalszą grą i nie martwić, że coś nas złego spotka. W razie czego mamy kopię zapasową.